Dobry wieczór. Ostrzegałem w zeszłym tygodniu, że ten Tech Week będzie inny. W sensie wyłączyłem greena, to znaczy jak widzicie jest, ale jeżeli przyszliście tu po obrazki z tyłu, w tle, to zapraszam za tydzień. To rzeczywiście będzie specyficzny Tech Week, ale tematycznie jak zawsze będzie o technologii. Zacznijmy od fidget spinnera. Mówiłem, że będzie o technologii. Czy można jeszcze coś powiedzieć o gadżecie, którym bawią się wszystkie dzieciaki, połowa dorosłych i każdy szanujący się vloger nagrał o nim materiał, żeby zyskać w szybkim tempie subskrybentów? Nie. Natomiast fidget spinner, jeżeli popatrzycie na niego tak jak na każdy gadżet, nie ma czegoś, co każdy gadżet mieć powinien. Nie ma aplikacji.
So let's click on E104, it's pairing. That is paired now.
Nie do końca o taką aplikację mi chodziło, choć jak widzicie złych pomysłów nigdy zbyt wiele. Chodziło mi o to. Czyli aplikację, która nie tylko łączy się ze spinnerem, ale też pozwala wyszukiwać innych użytkowników takiego spinnera w okolicy i wyzywać ich na pojedynki. Punkty zdobywa się tak jak w skokach narciarskich, czyli i za wynik, i za styl. Mam wrażenie, że te za styl są nawet ważniejsze. A jak już pobijecie wszystkich w okolicy kręcąc swoje super triki, możecie dostać się na listę najlepszych graczy na świecie. Ale najpierw musicie sobie taki spinner kupić. A choć kampania na Indiegogo jeszcze się nie zaczęła, wszystko wskazuje na to, że za mniej niż dwie stówki takiego spinnera kupić się nie uda. I skończy się. Mamo, mamo, kupisz mi spinnera? Masz tu 2 złote, kup sobie 4. Skoro o pieniądzach, to będę testował w telewizji. To znaczy nie to, bo to nie jest najnowszy produkt. Ale to nie jest nowe, ale są wakacje. Jeżeli myślicie o tym, żeby wydać dwie stówki na gadżet, który jest mały, ale dobrze gra, to nie znam tych chińskich, bo wiem, że na rynku jest mnóstwo, ale gdybyście mieli pójść do jakiegoś takiego sklepu stacjonarnego typu MediaMarkt i kupić jakiś głośnik i zobaczycie ten głośnik i mama da te dwie stówki, tam trochę więcej niż dwie stówki, albo tata da, no to ja was proszę, no. Jestem fanem małych głośników JBL-a, większych też, ale przenośnych. Naprawdę, sprawdzone gówno, nie zawsze trzeba sięgać po chińskie jakieś tam. Zresztą prawdopodobnie i tak to jest w Chinach produkowane wszystko. A wracając do spinnera, bo o tym miałem mówić. W przypadku tego Smart Spinnera płacimy za technologię, chociaż znowu bez przesady, dwa czujniki dotykowe, bateria i jakiś malutki układ, który tym wszystkim steruje.
Chińczycy będą pewnie sprzedawali to samo za jakieś 190 zł taniej. Pytanie, czy to tańsze będzie współpracowało z aplikacją. Jest tak samo otwarte, jak nikogo nic nie obchodzi, dlatego przejdźmy do kolejnego tematu. Rodzimej firmy Drutex, która, jak sama nazwa wskazuje, sprzedaje okna. I teraz będzie sprzedawać okno inteligentne, które jest dużo bardziej inteligentne niż najbardziej inteligentny fidget spinner, zresztą zobaczcie sami. Wyobraźcie sobie, że tak jak ta pani na filmie, podnosicie żaluzję i dotykacie okna, a tam ekran dotykowy, który wyświetla Wam, co możecie zjeść na śniadanie. Bo okno będzie waszym prywatnym asystentem, który we wtorek rano doradzi racuchy. Ale żeby nie chłodzić naszego entuzjazmu, wbiję na stronę Drutexu i przeczytam Wam parę słów o tym smart oknie. Samą matrycę LCD zamknięto w szybie zespolonej, która chroni wyświetlacz przed wpływem czynników zewnętrznych. Okno zostało wyposażone w energooszczędny procesor i można się z nim połączyć przez Wi-Fi lub Bluetooth. Do okna można też podłączyć pendrive lub dysk przenośny z danymi multimedialnymi, klawiaturę oraz myszkę. Istnieje również opcja wykorzystania domowej sieci komputerowej celem podłączenia do okna internetu, co stwarza zupełnie nowe możliwości funkcjonowania okna. Okej, no to teraz naprawdę możemy sobie wizualizować przyszłość, możemy odsłonić zasłonkę, ja tu nie mam, bo to firmowe okno jest, wyjrzeć za okna, tam internet. A poważnie mówiąc, przecież parapety prawdopodobnie czeka rewolucja, no bo jak no, czy ja akurat mam taką klawiaturę, co mi do parapetu pasuje? Ciekawe, gdzie się będzie to podłączać w ogóle. Nieważne. Myszkę już gorzej, bo przyoszczędziliśmy trochę. No i dobrze, że mam białe okna, ale jakbym miał na przykład w kolorze bejcowanego dębu, no to parapet, poza tym, czy tu się zmieści podkładka wystarczająca? Także jak widzicie, problemów jest więcej niż może się na pierwszy rzut oka wydawać, a Drutex wcale nas nie uspokaja na swojej stronie. Smart Window by Drutex jest obecnie wersją koncepcyjną i dostępne będzie w sprzedaży seryjnej już w najbliższej przyszłości. W najbliższej przyszłości, czyli już. No to ja nie jestem gotowy na to, żeby okno w pracy proponowało mi poranną kawę, bo mamy tutaj całkiem przyzwoity młynek do Co? Jak to się mówi? Młynek do alternatywnych sposobów parzenia kawy. Ale ten młynek jest fajny, ale nie da się go połączyć z Wi-Fi, ani Bluetooth nie ma, no to nie połączy się z oknem i wszystko jest bez sensu. Szkoda będzie wymieniać ten młynek. W ogóle pamiętajcie, młynek ważniejszy od ekspresu. A skoro już tu jesteśmy, bo tak czasem jest, że dostaję wiadomości, Kuba, może jakieś gadżety byś wypuścił, nie wiem, koszulki, coś tam. No i są firmy, naprawdę strasznie kochane firmy, które próbują mnie przekonać do tego, żebym z nimi współpracował, żeby po prostu oni produkowali jakieś gadżety ze mną, tam ja na koszulkach, ja na poduszkach. Chodzi o to, że ja się po prostu tego nie nadaję. I zanim powiecie, nie no Kuba, daj spokój, na pewno się nadajesz, to pozwólcie, że poprę swoje słowa małą prezentacją.
To jest jeszcze zajebiste, to jest spoko. To jest też naprawdę kozak. Bo najlepsze jest to. Jak bardzo musiał ktoś by wam zrobić krzywdę, żebyście mu kupili taką koszulkę, no. Że rodzice by to dzieciom kupowali za karę. To jest... Także bardzo mi przykro, drogie firmy. Ja wiem, że wy się strasznie staracie i nie wiem, jak wyrazić nawet swoją wdzięczność za to, ale no niestety, to się nie uda. To teraz cofniemy się w przeszłość, jeżeli pozwolicie. O 10 lat. 10 lat temu premierę miał pierwszy iPhone. Apple można lubić lub nie, ale to trzeba im oddać. iPhone zmienił rzeczywistość, w której obecnie żyjemy. Część z Was pewnie to pamięta, chociaż z drugiej strony to był 2008 rok, to część z Was ma prawo tego nie pamiętać. No, muszę sobie zdawać sprawę, że oglądają mnie również młodsi widzowie. A zatem w 2008 roku w Polsce pojawił się iPhone, czyli rok później niż w Stanach i nie był to już ten pierwszy model, tylko drugi, czyli iPhone 3G. Ja pamiętam, że na przełomie 2008 i 2009 roku miałem Nokia N95. Strasznie się wtedy cieszyłem, że miałem tę Nokię, bo ona miała super aparat. I kiedy z drugiej ręki, już nie pamiętam, który to był rok, ale kupiłem na pewno iPhone'a 3G. Po 2 tygodniach używania oddałem go ojcu, bo stwierdziłem, że ta wirtualna klawiatura, to znaczy wirtualna, ta klawiatura na ekranie absolutnie nie pomaga mi w pisaniu SMS-ów, a pisałem SMS-y jedną ręką. Na pamięć wiedziałem, ile razy trzeba wcisnąć dany przycisk, żeby wybrać konkretną literkę, więc mogłem nie patrzeć na telefon i tak pisać SMS-y. To było spoko. Mój ojciec był zachwycony iPhone'em 3G, a ja, kiedy zepsuła mi się Nokia N95, co wydarzyło się dość szybko, bo nie były to super trwałe telefony, nie pobiegłem kupić iPhone'a, kupiłem BlackBerry 9700 Bold, z tego co pamiętam. Także długo trzymałem się tej fizycznej klawiatury, ale to właśnie iPhone zabił fizyczną klawiaturę, co wtedy mi nie odpowiadało, a dzisiaj odpowiada mi bardzo. No i dzisiaj rzeczywiście smartfony z fizyczną klawiaturą, no to są wyjątki absolutne, a BlackBerry jest w posiadaniu firmy TCL, chińskiej zresztą, która ma również Alcatela i która jest szóstym co do wielkości producentem telewizorów na świecie. To jest, proszę bardzo, to jest telewizor TCL. Także biorąc pod uwagę to, że Apple praktycznie zbudował smartfona od początku, chociaż oczywiście przeczytacie mnóstwo artykułów, że Apple wcale nie stworzył pierwszego smartfona, co jest prawdą, były palmtopy, były jakieś różne dziwadła, których też starałem się używać, ale to było strasznie trudne. Nagle oni stworzyli coś, co po jakimś czasie, bo jak widzicie na moim przykładzie nie od razu, stało się używalne i akceptowalne. I dlatego od nich teraz wymagamy więcej, bo Steve Jobs świętej pamięci zawiesił tę poprzeczkę zdecydowanie wyżej niż pokazuje nam Apple przy kolejnych wersjach iPhone'a. Dlatego tak bardzo czekamy na to, że ten najnowszy iPhone, który pojawi się z okazji dziesięciolecia istnienia na rynku iPhone'a, będzie miał zintegrowany z ekranem czytnik linii papilarnych i że pokaże to Apple jako pierwsze na świecie. To niestety nie pokaże, bo inna firma już to pokazała. Firma, która nazywa się Vivo i jest częścią większego koncernu BBK Electronics, do którego należą również OnePlus i Oppo. I dlatego prawdopodobnie OnePlus 5 i Oppo R11 wyglądają dokładnie tak samo. Ale to jest kwestia poboczna.
Wróćmy do meritum. Vivo pokazało smartfon z czytnikiem linii papilarnych w ekranie podczas Mobile World Congress w Szanghaju. Nie jest to co prawda model przeznaczony na rynek, tylko prototyp, ale jest i działa. Choć nie do końca tak, jak sobie to wyobrażaliśmy. Bo wyobrażaliśmy sobie, a właściwie ja sobie wyobrażałem, że gdziekolwiek nie dotknę ekranu smartfona, to on się odblokuje. Tymczasem w tym prototypie Vivo jest tylko jedno miejsce, w którym się dotyka i odblokowuje, tak jak tutaj. No tylko, że to miejsce już nie jest wycięte z ekranu, czyli fajnie, no bo mamy ekran, dotykamy go w tym miejscu i odblokowujemy i ekran jest większy, no ale z drugiej strony brudzimy ten ekran zawsze w tym miejscu, co już jest mniej fajne. Pytanie, czy Apple może nie jako pierwsza firma na świecie, ale pierwsza firma na świecie komercyjnie będzie w stanie ten patent wprowadzić do nowego iPhone'a. Dokładnie tego samego pewnie nie, bo Vivo współpracuje przy wdrożeniu tej technologii z Qualcommem, z którym z kolei Apple ma poważny spór sądowy. Chodzi o miliardy dolarów, więc mało prawdopodobne, żeby po wyjściu z sali rozpraw spotykali się w celu wdrożenia wspólnych projektów. No ale fakt, że Vivo pokazało tę nowość i wiemy, że coś takiego jest możliwe, pozwala nam przypuszczać, że Apple opracowało coś takiego samego albo podobnego z jakimś innym podwykonawcą i rzeczywiście znajdzie się coś takiego w nowym iPhone'ie. No bo nie wyobrażam sobie, że na jesieni Tim Cook wyjdzie na scenę i powie: słuchajcie, ten czytnik odcisków w ekranie to jednak nie, ale mamy nowe, innowacyjne, bezprzewodowe ładowanie iPhone'a, nazwaliśmy to iCharge i jesteśmy z tego dumni. No to po czymś takim cały Samsung pojedzie na roczne wakacje, wróci po roku i wypuści Samsung Galaxy S8 plus minus i nadal będzie to najlepszy smartfon na rynku. Tak być nie może. Więc Apple musi coś zrobić, żeby ten rynek popchnąć do przodu. I wiem, że to może naiwne, ale wierzę, że wreszcie się obudzą. I ten iPhone najnowszy, tak wygląda na ostatnich przeciekach wideo, no tu musi być przecież gdzieś ten czytnik schowany pod ekranem. I miejmy nadzieję, że schowanych w tej konstrukcji jest też co najmniej kilka innych, innowacyjnych rozwiązań. No co, każdy ma prawo do swoich nawet najbardziej absurdalnych wierzeń. Ja w nowego iPhone'a wierzę i mówię to siedząc obok różowych paletek, także z pełną powagą. To jest pokój Patrycji w ogóle. Ale wróćmy do Apple na chwilę jeszcze. Polskie Siri jest blisko. Dostałem takiego newsa niedawno. To wam powiedziałem. Jest tak blisko jak smart okna Drutexu. A spojrzałem na to skrzydło, dlatego że chciałem wam powiedzieć, dlaczego nigdy nie zrobiłem recenzji jego na YouTubie. Bo dostaliśmy tylko na YouTubie. Dostaliśmy to skrzydło tylko na chwilę, żeby zrobić recenzję do telewizji. Pojechaliśmy wtedy na Majorkę, sru polatałem skrzydłem, wylądowałem kilka razy na drzewach, no i musiałem oddać. A to jest atrapa. Także pewnie tu jeszcze będzie chwilę wisieć, ale na pewno nie polata.
Wracając do firm, które traktują Polskę jako trzeci świat. Chciałem z tego miejsca pozdrowić serdecznie firmę Honor, czyli submarkę Huawei'a. Honor 9 miał w tym tygodniu europejską premierę. I jakby to bardzo uogólnić, to wszystko poza optyczną stabilizacją, a właściwie brakiem optycznej stabilizacji w aparacie, na pierwszy rzut oka wydaje się w nim lepsze niż w Huawei P10. Oczywiście patrząc na to z mojej perspektywy, bo niektórzy twierdzą, że bardziej im się podoba P10 niż Honor 9. Dlaczego tak sądzisz, Miron Nurski z Komórkomanii, ty? Żartuję sobie, każdy sobie może sądzić, co tam sobie chce sądzić. Ale Honor jest tańszy. Na przykład w Niemczech można będzie go dostać za mniej niż 450, nawet już chyba można go dostać. No nie wiem, w każdym razie za mniej niż 450 euro z dodatkami, ale Honor najwyraźniej stwierdził, że to jest zdecydowanie za tanio jak dla bogatych Polaków. U nas więc za Honora będzie trzeba zapłacić 2200, czyli jakieś 400 zł więcej niż w Niemczech. I o ile Niemcy dostaną w zestawie z Honorem opaskę Band 3, która kosztuje 69 euro, o tyle u nas pakiet gratisów to selfie stick, power bank o pojemności 5000 mAh, kabel oraz przejściówka z USB typu C na mikro USB. I tego zrozumieć długo nie mogłem, ale w końcu chyba skumałem. To jest strategia podnoszenia prestiżu marki. No bo wiecie, jak na przykład wychodzi nowy iPhone, no to część polskich napaleńców jedzie do Drezna, żeby mieć go wcześniej, żeby w ogóle być pierwszymi. Czyli iPhone jest pożądany, a Honor 9 też jest pożądany, tylko trochę jak promocje w Biedrze. Nikt nie wyskakuje z Biedry mówiąc: o, kupiłem kurczaka 30% taniej, bo mnie stać. No nie. Czyli ta strategia jest bez sensu, o której mówię. Czyli nie mam zielonego pojęcia, dlaczego Honor 9 będzie droższy w Niemczech. Poza tym prawdopodobnie to się wszystko wyrówna, no bo ludzie kupią w Niemczech, przywiozą do Polski i będą sprzedawać. No, come on, jesteśmy w Unii Europejskiej, no już bez przesady. Ale za to wiem, dlaczego Xiaomi wprowadza na rynek projektor. Bo chce realizować swoją konsekwentną strategię przejmowania kontroli nad światem. Projektor nazywa się Mi Laser Projector i może wyświetlać obraz o przekątnej 150 cali w Full HD. I podobno jakość tego obrazu jest prawie kinowa, a cena wynosi tylko 1500 dolarów. Nie pytajcie mnie proszę o szczegóły, nie jestem specjalistą od projektorów. Link umieszczam gdzieś tam na dole i tam jest specyfikacja techniczna i w ogóle, więc zanim sprzedacie swój projektor za 30 tysięcy, żeby zastąpić go projektorem za jakieś 5,5 tysiąca od Xiaomi, który podobno jest taki super, to najpierw sobie tam przeczytacie wszystko na ten temat, mam nadzieję, jeżeli macie oczywiście ochotę, jeżeli nie, to nie. Xiaomi jest super, tylko jest taki problem z nimi, że jak coś jest fajne, to jest z reguły w Polsce niedostępne, a w ogóle nie chcą nawet wysyłać do Polski, tylko jest dostępne na rynku chińskim. I tak samo niestety na razie jest z tym projektorem. I tak samo było kiedyś z Xiaomi Mi Drone. I moim zdaniem ta strategia jest słaba, bo oni gadali, obiecywali, wszyscy się jarali tymi dronami, w końcu część osób kupiła Full HD, potem pojawiły się drony 4K. Właściwie teraz już każdy może sobie kupić Xiaomi Mi Drone 4K i szczerze mówiąc nie wiem, czy jest coś, co mnie mniej obchodzi niż ten dron w tej chwili. Za późno już. No, ten dron na przykład też jest atrapą i mieszka sobie tutaj w skrzynce.
A gdyby był amerykańskim dronem, to by sobie mieszkał w wieży dronowej. Amazon opatentował bowiem pomysł na dronową wieżę, która będzie wyglądała tak, albo tak, albo tak. Co oznacza, że Amazon nadal wierzy, hehe, w to, że drony to przyszłość transportu. Ale tu należy wspomnieć, że Amazon opatentował też latające magazyny, magazyny w ciężarówkach i centra podwodne, także przyszłość, w którą wierzy Amazon, to jest nieźle pokręcona. I nie zawsze dotyczy dronów. Ale skoro mam już tutaj drona, to recenzję takiego tylko białego, czyli takiego samego praktycznie, znajdziecie na kanale, pewnie już widzieliście. I widzieliście też suplement, bo najpierw mi wyszło nieźle, ale okazało się, że mogło być lepiej, więc nagrałem suplement, za który niektórzy z Was mi dziękują, bo się czegoś dzięki temu nauczyli. Ja też jak zwykle przy swojej recenzji czegoś się nowego nauczyłem. Ale teraz mam Sparka wreszcie z aparaturą i tak jak podejrzewałem, kupowanie Sparka bez aparatury jest tak samo dobrym pomysłem jak spotykanie się ze starymi kumplami na sok zamiast na wódkę, bo nie potrzebujecie alkoholu, żeby dobrze się bawić. No tak samo nie potrzebujecie tej aparatury, żeby dobrze się bawić tym Sparkiem. Bzdurę, jak przełączacie na tryb sport, no to przecież... Teraz pokażę Wam, jak tam wygląda na zewnątrz. Często występują tu dziki i sarny, nie mam pojęcia, skąd się wzięły. Za to z dużym prawdopodobieństwem wiem, jak będzie wyglądał Samsung Note 8. Wspomniałem Wam o nim ostatnio, ale dziś mam przecieki w postaci wideo. USB typu C, port słuchawkowy, rysik. Dwa obiektywy, czyli już powoli smartfonowy standard i czytnik linii papilarnych obok tych dwóch obiektywów. Serio? No nic, nie zawsze może być najlepiej, ale za to zawsze może być najdrożej. Wiele wskazuje na to, że Samsung Note 8 będzie najdroższym smartfonem Samsunga w historii i w Polsce prawdopodobnie za przyzwoitą wersję pamięciową będziemy musieli położyć tak mniej więcej 4,5 tysiąca. To jest ponad dwa razy tyle, co zapłaciłem za OnePlus 5. No. I strasznie mnie ciśniecie o recenzję, a ja jeszcze przez cały czas tutaj sprawdzam różne rzeczy, a wy mnie ciśniecie, więc będzie musiała pojawić się ta recenzja wcześniej niż nakręcę kolejny film ze Sparkiem. Czyli we wtorek się pojawi. Ludzie narzekają na różne rzeczy w tym smartfonie. Teraz jakiś efekt jelly się pojawił. Nie mam tego efektu na szczęście u siebie. W sensie jak przewijacie coś na ekranie, to się taka galaretka robi. Na szczęście tego nie mam. Ale część ludzi coś takiego zaobserwowało. Natomiast narzekają również ludzie na brak stabilizacji optycznej w przypadku 4K. No to spoko, ale ten telefon 4K ma, czego nie można powiedzieć o Canonie 6D na przykład. Mark II. Ci, którzy znają temat, nie potrzebują tłumaczenia. Dla tych mniej wkręconych to kanonowska pełna klatka dostępna w niższej cenie niż 5D, czyli chyba najbardziej znany lusterkowiec Canona. To znaczy, nie wiem, czy dobrze się wyraziłem, najbardziej znanym lusterkowcem Canona był i chyba nadal jest 5D, a 6D był jego tańszą alternatywą, która pojawiła się zresztą dużo później, bo w 2012 roku 5D, nie wiem kiedy się Pojawił 2005, 6, 7, no w każdym razie dużo wcześniej. Ale 2012 rok to też było 5 lat temu, więc najwyższy czas, żeby pełna klatka, tańsza niż 5D, czyli 6D, pojawiła się w swojej kolejnej odsłonie. Czyli powinno się pojawić 6D Mark II. I rzeczywiście Canon zapowiedział 6D Mark II. Nie wiem, czy już nawet 6D Mark II nie można kupić. No ale czego spodziewacie się od nowego aparatu, który ma zastosowanie do półprofesjonalnego kręcenia wideo? No spodziewacie się 4K, bo jest 2017 rok. A co na to Canon?
W dupie to mam, w dupie to mam.
I tu powinna się uaktywnić opcja starych wyjadaczy, którzy stwierdzą, że do filmów to są kamery, a nie aparaty. A ja wam na to Sony Alpha 7 S2. I moim zdaniem to właśnie Sony zabiera klientów półprofesjonalnych Canonowi najbardziej. Popatrzcie, obie firmy mają swoje profesjonalne kamery. I Canon ma taką strategię, że to, co mamy w profesjonalnych kamerach, to jest super, a w aparatach to tam, no to różnie bywa. A Sony mówi tak, w profesjonalnych kamerach jest spoko, FS7 na przykład, ale do Sony Alpha 7 S2 też wsadzimy mnóstwo fajnych rozwiązań. I co? I Sony wygrywa na tym rynku. Kiedyś na rynku kamer profesjonalnych liczył się też Panasonic, a Panasonic teraz robi odświeżające wieszaki do ubrań, które wyglądają, jakby powstały w latach 90. A jednak Panasonic ogłasza, że to nowość. Nowość, która kosztuje $180. $180 za wieszak? Ale za to wieszak usuwa z ubrań smród papierosów, potu i japońskiej kuchni. Także jeżeli mocno się pocicie, dużo palicie i jesteście jednocześnie kucharzami w japońskim barze, wydaje się, że to idealny produkt dla Was. Chociaż trochę takie telezakupy mango, co? Telezakupy w ogóle jeszcze lecą?
Ale fajny.
Z drugiej strony, kogo ja pytam? Ludzi na YouTubie. Ciekawe, kto z Was ogląda telewizję. Sam zrezygnowałem chyba ze 2 miesiące temu z kablówki i wziąłem sobie po prostu szybszy internet. Ale ostatnio rozmawiałem o tym w grupie przypadkowo spotkanych ludzi. Jeden facet powiedział, że on ogląda sport i on z telewizora nie zrezygnuje. I chyba Mark Zuckerberg wziął sobie te słowa, chociaż pewnie ich nie usłyszał, ale gdyby je usłyszał, to wziąłby je sobie do serca. Prawdopodobnie ktoś inny gdzie indziej powiedział to samo. I Facebook w Stanach Zjednoczonych będzie transmitował Ligę Mistrzów. Nagłówki polskich artykułów na ten temat o Stanach nic nie wspominają. Więc być może z dużą nadzieją klikaliście linki głoszące Facebook będzie transmitował Ligę Mistrzów. I już wiecie, że będzie, ale dla nas Polaków nic z tego nie wynika. Bo transmisje będą miały ograniczenia regionalne, które jak zawsze można obejść, ale nie sądzę, żeby Facebook to obchodzenie ograniczeń chciał swoim użytkownikom z Europy jakoś szczególnie ułatwiać. Chodzi o to, że w USA Liga Mistrzów jest mniej więcej tak popularna jak w Polsce Mistrzostwa Gorzowa we frisbee, więc transmisje w porozumieniu z Fox Sports mają na celu propagowanie piłki w Stanach i zwiększenie zasięgu Fox Sports dzięki Facebookowi, ale na terenie Stanów, nie Polski, więc trochę głupio, no i co zrobić? Zostawić smartfona w innym pomieszczeniu.
Bardzo mi przykro, że tak karkołomnie zmieniam temat, ale nie miałem innego pomysłu. A amerykańscy, pozostając w temacie, naukowcy oczywiście, bo któż by inny, doszli do wniosku, że smartfony nas ogłupiają, nawet wtedy, kiedy ich nie używamy. Naukowcy zbadali grupę 800 użytkowników smartfonów. Część użytkowników miała zostawić swoje smartfony w innym pomieszczeniu, część trzymać je w kieszeni, część położyć na biurku. Wszyscy uczestnicy badania byli poproszeni o rozwiązanie testu wymagającego koncentracji. Okazuje się, że badani, którzy zostawili smartfony w innym pomieszczeniu, poradzili sobie zdecydowanie lepiej od tych, którzy położyli smartfony na biurku i nieznacznie lepiej od tych, którzy trzymali je w kieszeni. Czyli wniosek jest taki, że Twój smartfon sprawia, że jesteś głupszy, nawet jeżeli go nie używasz. Co oznacza, że możemy bezkarnie śmiać się z ludzi, którzy mają dwa smartfony albo więcej, bo i tak tego nie zrozumieją. Dawno nie było nic o Pornhubie. Tymczasem Pornhub wydzielił interaktywną część serwisu specjalnie dla użytkowników z zaawansowanymi seks zabawkami. Interaktywność polega na tym, że po połączeniu z urządzeniem, na którym oglądasz film, Twoja seks zabawka synchronizuje się z filmem i dopasowuje tempo do tego, co widzisz na ekranie. Jeżeli zastanawiasz się, czy Twoja seks zabawka jest kompatybilna z interaktywną strefą na Pornhubie, to możesz sobie tam sprawdzić, ale podejrzewam, że nie jest. A jeżeli nie jest, to możesz przejść do ustawień manualnych. Żarty z masturbacji. Cieszą mnie teraz bardziej niż kiedy byłem w podstawówce chyba. Bo jak byłem w podstawówce, to podchodziłem do masturbacji na serio. Tak jak teraz na serio podchodzę do deski, którą Wam zaraz pokażę. Nie jeżdżącej, pływającej. I niestety deski, która jeszcze nie weszła do produkcji. A jest elektryczna i unosi się nad wodą i w ogóle jest strasznie super. I gdyby nie była prototypem, to byłaby najsuper na świecie. Dużo bardziej realne są małe autonomiczne busy, które niedługo mają się pojawić na jednym z kampusów w Stanach Zjednoczonych. Jest coś wkurzającego w autonomicznych pojazdach. Już Wam mówię co. To, że z reguły z przodu na miejscu kierowcy i kumpla kierowcy siedzi dwóch typów, którzy sprawdzają, czy wszystko jest ok. A na wszelki wypadek, gdyby nie było, to jest kierownica i są pedały. No więc to są autonomiczne pojazdy? Bez sensu. Przecież tych dwóch kolesi, to jeden z nich może być kierowcą, a drugi może siedzieć w tym czasie w kawiarni. To nie jest autonomiczny pojazd. Albo jest pojazd bez kierowcy, bez pedałów i bez kierownicy, albo nie jest pojazdem autonomicznym, no. Przestańmy się oszukiwać. Na szczęście w kampusie Uniwersytetu Michigan się nie oszukują i postanowili, że zaczną tam jeździć rzeczywiście autonomiczne pojazdy. Nie będzie żadnej kierownicy czy pedałów, ani nikogo nadzorującego. Czy będą wypadki? Jeżeli tak, to pewnie niewiele, bo tylko dwie sztuki takich autonomicznych busów wyjadą na ulicę kampusu tej jesieni. No już, dobrnęliśmy do końca, a wy być może zastanawiacie się, dlaczego nie usiadłem po prostu za biurkiem, dlaczego za mną nie ma greena. Przecież to jest 3 metry stąd, mogłem tam spokojnie siedzieć, a nie łazić sobie po całej firmie i opowiadać głupoty jakieś. Miałem w tym swój cel. Dziękuję wszystkim, którzy dobrnęli do końca. Chciałem, żebyśmy byli bliżej. Wiem, jak to brzmi, ale to jest wstęp.
Będziemy mieli okazję być jeszcze bliżej. Za 2 tygodnie, w sobotę 15 lipca w Poznaniu. Allegro organizuje Tech Days. I jest tam mnóstwo różnych stref, ale najważniejszą strefą dla mnie jest strefa nowych technologii, ponieważ będą tam pojazdy elektryczne, ponieważ będą tam nie te duże, ale te małe drony z uwagi na strefę, w której się pojawimy, jeżeli chodzi o lotnisko i okolice. Będą tam inne fajne gadżety, kamery sportowe, przyjedzie pojazd solarny z Łodzi, o którym widzieliście materiał na moim kanale, tu sobie możecie zerknąć. Mnóstwo, mnóstwo fajnej technologii, którą normalnie moglibyście zobaczyć na targach, ale nie o to chodzi. Tutaj chodzi o to, żeby każdy, kto przyjdzie, miał okazję dotknąć tej technologii, co oznacza, że ten, kto przyjdzie, będzie miał okazję tego wszystkiego spróbować, czyli pojechać na sprzęcie, deskorolce, czy tam pojeździe elektrycznym, będzie mógł zobaczyć, jak nagrywa konkretna kamera sportowa, będzie mógł zajrzeć do pojazdu solarnego, bo pewnie tam zbyt dużo kółek ten pojazd nie zrobi, ale być może kilka osób przewiezie. Oczywiście im więcej osób przyjedzie, tym większy problem będzie, żeby się dopchać do tych różnych gadżetów, bo nie podejrzewam, żeby jeden producent przywiózł ze sobą 20 desek, czy tam 20 pojazdów. Ale będę tam również ja. Więc jeżeli się nie dopchacie do sprzętu, to możecie pogadać ze mną. Konkludując, zapraszam Was tam serdecznie. Szczegóły będę podawał w przyszłym tygodniu. Opowiem Wam również o gościach, których tam zaprosiłem, bo zaprosiłem dwójkę takich typów, co może ich znacie, ale to powiem w przyszłym tygodniu o nich. No i jeżeli planujecie przyjechać do Poznania z Zakopanego, to może niekoniecznie, ale jeżeli jesteście w Poznaniu lub w okolicach 15 lipca, no to fajnie byłoby się tam spotkać. Ale to nie jest ostatnia okazja. Jeżeli jesteście na wakacjach, albo planujecie, albo już kupiliście, to nie znaczy, że należy teraz oddawać rodzinie. Nie, sorry, ja do Poznania 15. Luz. Będą kolejne eventy tego typu. To jest pierwszy event tego typu. Jeżeli się uda, to ja się pod tym podpiszę, a jeżeli się nie uda, to powiem, ale się temu Allegro nie udało. No. To tyle, co chciałem powiedzieć i może jeszcze dodam, że za 7 dni jest niedziela, to się widzimy też. I będą już obrazki, co się z tyłu zmieniają. Także do zobaczenia.
Koniec świata! To już koniec świata! Co ja zrobię? Marian mnie zabije!
Co się stało?
To już jest koniec!